Widzowie, zobaczcie, jakie mam słabe itemy. Diaksowy hełm, ten, wodna klata, diaksowe spodnie, diaksowe buty, diaksowy miecz i amulet ataku. Czy tam mocy, już nie pamiętam w sumie. Bo tak dawno mnie na Skygenie nie było i w sumie by, dzisiaj moglibyśmy nagrywać albo stakowanie się, albo dominację, ale jak to dominacja z takimi itemami? Stakowanie by raczej lepsze było. A otóż nie. <laughs> Patrzcie, co tu jest. Czy wy to widzicie? Zakładam wszystko. Bum, biorę wszystko. Elytra, jaka piękna ta elytra. I zgadnijcie, od kogo mogą być te itemy. Znaczy, czy ja je w ogóle sam zdobyłem, czy od kogoś one są. O, tu już wam w ogóle taki spoiler dam. Zobaczcie, ile lucky bloków mam. Może jakiś konkurs wam zrobię lucky bloki. Wezmę sobie jeszcze staka złotych jabłek. I te itemy co tutaj... Czekajcie, muszę sobie... O, te itemy, co tutaj widzicie na mnie. Jakie są te itemy? Zobaczcie, ile serc mam! Ale patrzcie, te itemy, co mam tutaj na sobie, to, to są itemy od gracza Raid zero dziewięć dziewięć. Jeden z oczywiście z moich widzów. Jeszcze w dodatku to on nam dał. Ja wam pokażę, co on nam dał. Idę na chwilę na huba. Teraz tak, yy, przełączę sobie to. Teraz idziemy szybko na survival. I wam pokażę. Patrzcie, co mi, co nam dał. Dużo spawnerów, ja też trochę pokupowałem. Nie zwracajcie uwagi na te zgliczowane teksturki na jeden dziewiętnaście trzy wersji tak jest, ale dobra. Obecnie jest ich więcej, ale Raid też nam tutaj dużo pomógł ich zbierać. To tak, farmiliśmy wtedy ja i on i jeszcze tam Krystian, ale później przestałem, bo moje monety. Kiedyś było ich więcej, ale dobra, nieważne. Idziemy znowu na huba. No i teraz yy, Sky... Gdzie jest Skygen? Tu jest Skygen. Skygen jeden. Dobra, i możemy dzisiaj, dzisiaj sobie nagrać taką dominację, bo gdyby nie Raid, to byś to bym miał, nie miał tych itemów i by tej dominacji nie było. Więc chodźmy, to jest tak, Warp, Wyspa Diamentowa. A, jest. Kurde, tu jest dobry, kurde, ja mam mało zregenerowanych serc, muszę sobie zregenerować. To jest trochę problem jest. <laughs> Jak uciekają, boją się. Widzą takiego gracza potężnego, to od razu się boją. Tu nikogo nie ma, lecimy na kolejną wyspę. Od razu na kolejną i wiem, co jest potrzebne, sklep. Aha, jestem podczas walki. No tak, ale za mnie Big Brain, zapomniałem, super.
Dobra, tu żadnych graczy nie ma. Bardziej będą przy spawnie, znaczy no nie mam co, nie mam za bardzo co oczekiwać na graczy, bo jest trzydziestu ośmiu graczy tutaj. Nie jest tak jak na początku. Było masa graczy. To sobie idę sklep. A nie, chwila, przecież ja mam gdzieś lucky bloki, czekajcie. Znaczy nie lucky bloki, tylko... Kurde, czemu ja tutaj siadam? Nie lucky bloki, tylko boom fajerwerki. Gdzieś są. Dobra, zjem sobie jeszcze tutaj. Żeby mieć full H P. O, right jest. Trzy, dwa, sześć. <laughs> Aż mu głowa do góry poszła. Dobra, idę dalej dominować sobie. <laughs> Ja pierdzielę, no bez przesady. To wezmę sobie szybko to, zamienię na to. O, i tutaj jest dużo graczy. Aha, tu jest jakiś nowy gracz, czyli go oczywiście hitać nie możemy. Chwila, tam jest chyba jakiś lepszy gracz. Chwila. Ktoś przed chwilą kogoś zepchnął. Tylko nie wiem, kto to był i kogo i co i jak. Więc lecimy elytrą. A, pff, super. A w sumie to nic by i tak, to i tak nic mi nie zrobiło. Ale zobaczcie, ile dzięki temu setowi mogę mieć serc teraz. Lecimy dalej. I szukamy jakiś... O, jest, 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 super. Aha, super. To jest ten, to jest nowy gracz. Czyli nie, nie hitniemy go. Nic mu nie zrobimy. Ta ochronka trochę dla mnie bez sensu jest, ale dobra. Warp, redstone. Aha, warp węgiel. Warp, redstone. No znowu nowy gracz. Wszędzie nowi gracze. Dobra, lecimy gdzieś dalej. Poszukajmy jakichś graczy. Ja mówię na warp. O, tu gdzieś mogą być. A jak tu nie będzie, to raczej gdzieś będą tutaj, a jak nie tutaj, to po prostu tak. Także to ma być taki główny odcinek pokazujący, co nam też nam jeden widz dał. W sumie tutaj dał, ale yy, wiecie, i trochę taka dominacja to będzie, taka dominacja połączona z pokazaniem, co mi widz dał. Chodź tutaj, ha, na hita, na hita poszedł. Haha, kolejny na hita. Lecę. Kurde, nie, nie mogłem fajerwerki wziąć do ręki. I teraz przynajmniej w sumie nie muszę, nie muszę mieć męczenia, żeby ten odcinek nagrać taki, z takimi itemami. Po prostu przyszedł widz, dał. O, aha, tego się nie... Aha, to jestem podczas walki, zapomniałem, oczywiście. W ogóle zobaczcie, ja wam wszystko pokażę. Bedrockowy hełm, elytra, najlepsza chyba, bo na Skygenie tak dawno nie było, że sam nie wiem. Bedrockowe nogawice, bedrockowe buty, bedrockowa klata, bedrockowy miecz i zabójczy amulet. Plus piętnaście serc, plus osiem do szybkości, plus trzydzieści pięć do ataku. I to jest potężne.
Teraz będziemy niszczyć, tak jak mnie niszczyli za każdym razem. Męczyli mnie, to teraz ja ich będę męczyć. Bo to zawsze tak wyglądało. Na przykład idę sobie na warp diaksową. <clears throat> Jak, o, jest to już jakiś gracz. <clears throat> Ale mnie jeszcze nie atakuje. <clears throat> Jeszcze nie zobaczył mnie, ale zaczynam sobie farmić. Niby wszystko dobrze. Ale po tym, jak mnie taki gracz zobaczy, o, to właśnie mnie rozwala. No i tak to się kończy zrobić. Teraz to oni nie będą nic mogli zrobić. Aha, Epilson, dobra, chwilę, ja mam elytrę na sobie. Pomocnik. No, super, ja tutaj nie jestem zregenerowany i... Ja to tyle. To kurde, zginąłem. <clears throat> E, tego nie było. Na pewno. Tylko bym sobie wziął jakieś itemy. To kurde, zostaw mnie, ja nie do siebie lecę. Ja lecę tutaj. Gdzie jest jakiś pomocnik? Gdzie jesteś? Czekajcie, chyba on tam jest już. Jest gdzieś pomocnik? Nie ma, ale... Ale są darmowe killa. No. Ja sobie tych graczy już rozwaliłem przedtem. O, chodź tutaj. Kolejny rozwalony. W ogóle tutaj zobaczcie, tym można zrobić amulet gwiezdny. Jakbyście nie wiedzieli. O, szybko parkour. O kurde. A teraz może pójdziemy na jakiś kolejny war... O, jest znowu gracz. Bum! I nie ma już gracza. Jak to się skończyło. W ogóle może jeszcze nagramy jakiś odcinek ze Skygena, jak dobijamy tysiąc yy, zabitych osób na tym serwerze. O, chodź, chodź, chodź. Zrzuciłem go, jest! O, pokonany, kolejny. Chodź tutaj. Kurde, no nie mogę go trafić. A, to jest gościu, co strefuje w dodatku. Co zjem? Ja bym chciał tego Epilsona dojechać. Dobra, więc, ale ja chcę chyba cztery. Dobra, teraz lecimy dalej. Dobra, wchodźmy na jakiegoś warp. Aha, super, zapomniałem. O, o, tak, tak, tak. Witam cię. Bum, jeden, taki, jedno takie zwykłe, jedno takie zwykłe uderzenie, drugi kryt. O, Epilson, super. Miałem mało H P, to akurat Epilsonowi się najbardziej wzięło, żeby do mnie przyjść. No, jak mam mało H P, to najbardziej się mu bierze na przyjścia. Tak. Oczywiście. O, chodź, chodź tutaj, Epilson.
To kurde, nie mogę go już rozwalić. Ale wiem, pójdę sobie na warp. No i lecę już po niego. Bo ja za każdym razem z nim walczę, jak nie jestem zregenerowany. Pearson, gdzie jesteś? No kurde, jakby to tak dziwnie wygląda, że jak ja mam mało życia, to on akurat wtedy przychodzi. Tak, kolejny rozwalony. Chodź tutaj. Na hita rozwalony, dobra, zjem, żeby być full zregenerowany, żeby Ray, żeby Epilson mi nic nie mógł zrobić. Da, czekam tutaj na niego, ile w ogóle tutaj przyjdzie. O, otrzymałem dziesięć monet czasu. Za monety czasu tak w ogóle się tutaj lucky bloki można, można się wymienić za lucky bloki wtedy, więc opłaca się. O, ho, chodź, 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 chodź. <laughs> I w taki oto sposób ten gracz zleciał. Dobra, zjem sobie jeszcze. A nie, w sumie już jestem zregenerowany. Teraz idę na spawna. Aha, zapomniałem. Anti-logout. Idę na diaksową wyspę. Oho, super, super, super. To super, no i tak to się skończyło, że zginął. Idziemy teraz na Smoczą Wyspę. Dalej. No kurde, nie mogę. Chwila, tutaj nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Tutaj. O nie, przecież ja mam tego seta, ja pierdzielę, będę się w nieskończoność. No dobra, poczekamy. Bo na spawna mi się nie chce iść, bo wtedy nie będę miał zregenerowanego życia. Dobra. Najlepsze jest to, że na Skygenie te itemy nie znikają, bo tak to jakby to mi znikło, bym niczego nie miał, to bym był taki załamany już, nie? Warp diaksowa. No to już jest więcej szans na gracza i ja potrzebuję fajerwerek w dodatku. Da mi ktoś fajerwerki? Podzieli się ktoś fajerwerkami? Dawcie w komentarzach y, fajerwerki dawajcie. No nie no, chwila, przecież ja miałem jakieś czterdzieści ileś fajerwerek, gdzie one są? Dobra, trudno. Zbankrutuję, zbankrutuję, ale dobra. No i kupiłem. Bankrutuję! Kur... Aha, zapomniałem. Elitry nie mam, a ja chciałem jeszcze gdzieś polecieć. Ochrona, bardzo dobra ochrona, bardzo, bardzo.
Oho, ho, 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 chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Bum, nawet mnie w ogóle nie uderzył, a ja już go rozwaliłem. A że on ma gorszy set, więc wiadomo. Oho. Co tam gagatki? Co tam gagatki? Jak się żuje gagatki? I teraz gagatki to nie mają co zrobić. Mnie męczyli, to teraz ja ich sobie pomęczę. Czy ja to widziałem? Gdzieś tam poleciał. Hmm. Tylko jakie są tutaj itemy, bo ja to zastanawiam. Ale w ogóle nigdy w życiu nie widziałem tych itemów, tak szczerze. Kurde. Dobra, lecimy dalej. E, tutaj nikogo nie ma. Hmm, co na najbogatszej wyspie się nie dziwię, że nikogo nie ma, no bo większość nie ma takiego seta. Jakiego mi właśnie raid dał. Dobra, idziemy dalej. Mm, a w sumie dobra. Aha, dobra. Lecimy, patrzymy, czy kto... Bum, bum. No i już jest. I już go, znaczy już go nie ma. Ty, on próbował mnie uderzyć. Mu się to nie udało. Chwila, ja zapomniałem, ja mam elytrę na sobie. Muszę się zregenerować, szybko. Daj moją elytrę, regeneracja. Albo chwila! Kurde, kim jestem debilem. Kilka tutaj rzucę. No, chłopie, zostaw mnie, ja chcę się zregenerować. Znaczy nie, dobra, ja już po niego idę, bo mnie to denerwuje. Że on se przychodzi, jak ja mam bardzo mało życia. Albo jak mam elytrę na sobie, ten pomocnik coś się z nim nie tak. Teraz lecimy. Pomoc. Pomocniku, teraz idę się zdominować. A gdzie on jest? No i teraz sobie poszedł. Super. Ale mnie to cieszy, że diamentowo. Ale spadanie mnie nie cieszy. Ale cieszy mnie to, że teraz mogę dokładnie robić to samo, co oni wszyscy mi robili. I po prostu tak jak mnie męczyli. Cały czas. Chwila. Ja sobie wezmę teraz założę od początku. Bum. No i teraz warp. Proszę bardzo, chwilę. Kapsloka mam włączonego, wyłącz. Ej, chwila, zapomniałem! Yy, później. A sobie pogadam sobie później z widzem.
Aha, on nie ma mika. Dobra, znowu spadnę, bo życie moje nie wygląda. Zobaczcie tutaj na moje żyćko. To nie wygląda zbyt dobrze. I w sumie jak spadniemy, zginiemy, to zakończymy ten odcinek. Taki odcinek po dawnym nienagrywaniu z oczywiście Skygena. Też podziękowania dla widza, że w ogóle taki dobry jest, że dał tyle spawnerów i w ogóle takich różnych rzeczy, że dał tego seta. No i dobra, ja się z wami żegnam, to cześć!